O kurwa! O! Ej! Ej! O! Jest git.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Wow!
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Ale jest zmrożone fajnie. Whipem.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Ale się gnieta kurwa jebana.
Oh, hold my beer for a minute,
No.
Ale ona jest pojebana.
I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning.
Drodzy Państwo, dzisiaj z Maciejem lecimy na Żar.
They tell me that I'm never gonna make it.
Easy, no.
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
A nie ma ślisko.
I got all this potential that's deep inside But they hate when you're successful cause they try to be.
O kurwa, jest ślisko.
They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle.
Tak? Tak. Na kamerkę też musi być. Ej! Ej! O! Luz, luz, luz. O!
O tym jest większy, bo ten. Kurwa.
Ale się przestraszyłem. Luz, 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 luz.
Ja pierdolę, ale mnie kurwa odjebał, kurwa.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Wow!
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Wow! Ale case muszę zahamować, żeby Maciej przyjechał.
And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Do you believe you can do anything? What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
O, ale jest warun. Przepotężny.
Kurwa, znowu to samo.
Właśnie mówię do kamery. Może ty masz szparę jakąś tam.
Pierdolone gogle, kurwa. Nie wiem, albo myślałem, że do do środka.
Fight to die on. And this is my Game to play to claim a brand new name, oh. I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
Uhuhu, mocne!
But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'm trying to try that might miss, gotta find what I'm good at.
Air Line to Air Line i jeszcze warun dojebany.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, though I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite.
W sumie pier pierwsze takie ostre testy. Uh, Gianta Reina. Dobrze, Maciej wchodzi, kurwa, w zakręty. Tutaj dziobak lekki. Cóż się stało znowu?
Kurwa, no na pierwszym stoliku. Jechałem bez oka na drugi.
Jestem właśnie na starcie Lisa i Druida i przy samym starcie chowam naklejkę, naklejkę owiniętą w sreberko. Tutaj na pniaku za... No tu jakoś tak damy.
Pierwszy zestaw naklejeczek zostaje na starcie Borówy.
Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kamieni.
Gdzieś tu między kamykami.
Drugi wyjazd i teraz tracka pucharowa. H! E, D H! Pojebało mi się. <laughs> Maciej w swoim żywiole. Ja wolę bardziej lotne. Ło! Spróbujemy go dogonić. Tu co jest? O kurwa!
No, no, no.
Ej, fajne to tu. O kurwa, jakie to są... Oj, zmrożone fajnie. Whipem. Co, co to jest takiego?
Wow! Dobrze, że systemy naprawcze masz. Dojebałem. Dobrze, że systemy naprawcze masz. Ale się gnie ta kurwa jebana.
A to co tak, gdzie, gdzie tak zajebałeś?
Właśnie tu teraz. Mleko to powinno uszczelnić, kurwa. Ach. Trzy bary w kole mam. W prawo? Aha, dobra, to przejedziemy. Pełnym piecem, Maciej. Tylko nie wjeżdżaj za te, tu. Szczerze mówiąc, to teraz o, żałuję, że nie odwiedzałem Żarów wcześniej, bo w prawo, nie? Bo mega fajne traski. Fajnie skoczne, tylko że po prostu dzisiaj jest błoto. Muszę wracać na studio później i nie chcę po prostu się połamać teraz. Niepotrzebnie z własnej głupoty, dziura. Więc nie leciałem tego tak na, na odpieprz. O, <laughs> elegancja Francja.
Yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education.
Eluwa.
I try to do this every day, call it replication.
Dziena za dzisiaj. I pisz mi jak będziesz.
Today's gonna be a good day.
Pisz mi jak będziesz w Bielsku.
Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good